Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj ja znowu po trzech miesiącach powracam, wielki powrót. I dzisiaj mamy, omawiamy Five Nights at Freddy's The Freddy's, The Freddy Files, czyli książkę, która jeszcze nie wyszła, ale ma za moment wyjść. Ktoś już dostał przedpremierę, wrzucił zdjęcia do internetu, zrobiło to ogromny szum i ludzie się tym jarają i w ogóle, ale przejdźmy do rzeczy. Co jest w książce? Książka jest typowym guidebookiem, poradnikiem, w którym możemy sobie znaleźć różne e, rzeczy na temat gry, porady od Scotta, teorie widzów. Ogólnie sporo tego jest. E, wcześniej strona Scotta przechodziła różne metamorfozy. Na początku pojawił się teaser z oczami, oczami Baby prawdopodobnie. FNAF sześć nadchodzi, tak wszyscy mówili, ale Scott zapowiedział na swoim Steamie, że z tą grą nie będzie tak łatwo i że póki co daje sobie z nią spokój. Ale w międzyczasie wyszła też książka The Twisted Ones, prawdopodobnie tak to się nazywało, nie jestem pewien, która pokazywała różne takie animatrony. Ludzie mówili, że to jest idealny, y, idealny materiał na, y, no, na kolejną grę. Był Freddy, był Foxy, był Bonnie, oni wyglądali naprawdę fajnie. Gdyby coś takiego było w grze, to byłoby to naprawdę coś niezłego, ale strasznego, to byłby okropny horror. Nie wiem, czy ktoś chciałby grać w coś aż tak drastycznego. Potem, potem pojawiła się wzmianka o nowej książce. O właśnie tej, o której dzisiaj mówimy. A więc tak, to jest ostatnia strona, która zrobiła właśnie najwięcej szumu, jeżeli chodzi o tą książkę. Mamy tutaj napisane What's next for FNAF, czyli co będzie jeszcze się działo później w FNAFie. A więc tak, mamy tutaj napisane, będzie jeszcze jedna powieść na temat, no wiecie, Five Nights at Freddy's i w ogóle. I na pewno będzie też więcej gier. Ile to znaczy więcej? Nie mamy pojęcia, nie będzie chyba FNAF pięćdziesiąt siedem, jak to było na początku zapowiadywane, Freddy in Space, no nie jestem pewien, może coś takiego powstanie kiedyś, no ale zobaczymy, zobaczymy, ale to, że będzie więcej gier, to nas napawa do tego, aby cieszyć, ale uwaga, jest jedna, jedno tutaj zdjęcie, jak widzicie, większość to wiadomo poznajecie, bo to z poprzednich gier, ale spójrzcie na to w prawym dolnym rogu. W prawym dolnym rogu jest zdjęcie z czegoś, co chyba możemy nazwać nową grą. Tak to ma wyglądać. Widzicie, to jest Baby, łatwo ją rozpoznać.
Yy, To, co może zaskakiwać, to te szczypce, to jest niesamowite, jak to po prostu wygląda. Jeżeli to ma być naprawdę w grze, to szacun dla Scotta, że coś takiego chce umieścić. Ona jest też tak zniszczona, trochę przypomina może animatrony stare z Five Nights at Freddy's dwa, a może i z czwórki te Nightmare'y. Co jeszcze może zaciekawiać? Yy, otóż, nie wiem, czy pamiętacie, w Five Nights at Freddy's Sister Location mieliśmy coś takiego, że Freddy była, nie Freddy, Baby była robotem. Nie wiem, co powiedziałem właśnie. Baby była robotem i te jej włosy, na przykład te kucyki były takie, wiecie, takie plastikowe i to było widać, że to jest robot, tak? Ale zobaczcie tutaj, te włosy są u niej tak postrzępione, to wygląda, jakby to był naprawdę jakiś, e, naprawdę coś takiego bardziej żywego. E, na trzecią rocznicę FNAFa Scott wypuścił różne fajne e, rzeczy, takie, wiecie, dla tych, co pracują w grafice trójwymiarowej. I tam w jednym miejscu, na przykład był, była pokazana Baby, coś tam jak sobie odczepia głowę i tam w jednym miejscu, słuchajcie, było coś, coś czego wam nie pokażę w tym momencie, bo nie mam, nie, nie mam do tego dostępu. Tam było, tam był właśnie taki kucyk Baby, dokładnie ten sam, jaki jest tutaj teraz. Co może zwiastować, że, no to musi zwiastować, że to musi być właśnie ta nowa gra. Ona ma jeszcze tutaj coś takiego dziwnego na głowie, coś jakby taki diadem, coś takiego, nie wiem. Yy, aczkolwiek jest tu też jakiś clown, plakat clowna i freaks, to może, to może już zapowiadać, że to ma duży związek ze straszeniem, wiadomo. Yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. To póki co jest w książce. Nie mamy żadnego potwierdzenia, że to jest gra, ale no jednak zdrowy rozsądek podpowiada, że Scott coś szykuje, coś naprawdę fajnego. Pytanie, czy to jest związane z tymi oczami, które się pojawiały na początku. Te oczy mogą coś takiego pokazywać. Zobaczymy. W międzyczasie, parę godzin później, wyszedł też taki właśnie teaser. Taki teaser, który przedstawia nam Freddy'ego, Golden Freddy'ego, który niesie cupcake'a, albo zwykłego Freddy'ego i tęczę. Ludzie nie mają kompletnie pojęcia, co to może oznaczać, aczkolwiek już znaleziono powiązanie. Otóż jest taka, yy, jak to nazwać, firma Activision, Activision, dobra, zostańmy przy tym Activision. Yy, słuchajcie, oni robią właśnie na swoich yy, okładkach, robią właśnie takie rzeczy z tęczą, wiecie, właśnie w ten sposób pokazane. Yy, oprócz tego Scott kiedyś miał w swoim sklepie koszulki. Czy nie wiem, słyszałem po prostu coś takiego, że miał yy, koszulki, nie wiem czy w swoim sklepie, ale na swoich koszulkach miał coś takiego. Dokładnie ten sam wzór.
Ludzie nie wiedzą, nie wiedzą po prostu, co to ma oznaczać. Kojarzy się to może niektórym też z tęczą z FNAF World. Ech, nie mam pojęcia, co to może być. Może FNAF World dwa, chociaż nie wiem, nie przypadałem aż tak za tą grą, bo er pe gów aż tak bardzo nie lubię. Ale zobaczymy. To jest coś, co jest jeszcze dla nas tajemnicą. Może jeszcze w najbliższych dniach coś takiego wyjdzie. No to co? To chyba wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Jest naprawdę dużo rzeczy, które mm, cieszą. Może coś wyjdzie fajnego, może będzie naprawdę fajna gra. Mm, to jest gra, do której nie zajmowałem się niby kiedyś, dawno temu, ale ten hype spadał stopniowo, kiedy Scott stworzył coraz mniej gier, te gry wychodziły coraz to rzadziej. Ale powoli się podnosi, powoli się podnosi i to nie tylko mi, wielu innym ludziom na świecie, tym, którzy grają w tę serię gier. To jest gra, którą grałem już naprawdę, naprawdę dawno temu. To prawda, nie, wysz-, nie byłem od jedynki, znaczy nie grałem, jak, jak yy, znalazłem tę grę, to to już była dwójka i zaraz miała wyjść trójka. Ale gra bardzo mi się spodobała, także zachęcam, no ale chociaż jak ktoś trafił na ten film, to pewnie, to pewnie jest zainteresowany tą grą, ale jeżeli nie, na przykład jest moim stałym widzem, no to zapraszam. A więc to byłoby wszystko na ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobało, możecie zostawić lajka. Jeżeli Wam się nie spodobało, to możecie zostawić dislike'a i napiszcie, dlaczego to Wam się nie spodobało. Także jeszcze tym osobom, które są nowe, a chciałyby, no wiecie, dostawać jakieś informacje na temat, bo może jak wyjdzie kolejna rzecz, to może ja znowu nagram i może będę pierwszy i może będę szybszy niż cała reszta tych wszystkich od FNAFa youtuberów. I w ogóle to możecie zostawić subskrypcję z dzwonkiem nawet, taki, takie dziwne rzeczy, wiecie. Teraz YouTube utrudnia wszystkim oglądanie, a właściwie bycie oglądanym, ponieważ z tego, że kogoś subskrybujesz, to teraz jest praktycznie nic. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się.